Kosmiczna draka. Kiedy Czed Dar, siwowąsy kapitan statku gwiezdnego o wdzięcznej nazwie Serdeczna 3, dostrzegł w lusterku wstecznym swojego pojazdu zbliżającą się w jego kierunku z ogromną prędkością rakietę z błyszczącą w świetle gwiazd nazwą Droga Mleczna, zdał sobie sprawę, że nie ucieknie daleko. Dowódcą Drogi Mlecznej był znany w całej galaktyce opryszek kapitan Pazur. Pazur był kosmicznym piratem i pojawiał się zawsze, gdy tylko Ched był na tropie jakiegoś wielkiego skarbu albo gdy już właśnie jakiś zdobył. Statek pirata był o wiele szybszy od rakiety Cheda. Nie minęła więc chwila, gdy statki się zrównały i z Drogi Mlecznej wystrzelił w kierunku Serdecznej 3 mleczno-biały promień wiązki ściągającej. Czed Dar nie miał szans. Musiał się poddać i czekać, aż promień wciągnie go wraz z jego statkiem i całym ładunkiem wprost do ładowni Drogi Mlecznej. Rozległ się chrzęst i stukot. To wielkie magnesy przyczepiły się do kadłuba rakiety Cheda i unieruchomiły ją w ładowni. Chwilę później właz do Serdecznej 3 wyleciał z hukiem z zawiasów. W drzwiach stanął sam Pazur. Był rudy, zezowaty i miał nadgryzione lewe ucho. W prawem dyndał mu kolczyk z kocimiętki.
Ty! Znowu chcesz mnie okraść?
Tak, oczywiście, w końcu jestem piratem i muszę zapracować na swą złą reputację. Oddawaj klucz do ładowni, a potem łapki w górę i prowadź przodem.
Ched nawet nie protestował. Posłusznie oddał klucz i z łapkami w górze ruszył w stronę ładowni.
Radzę ci dobrze, Pazur. Oddaj mi klucz i pozwól odlecieć, a nic złego cię nie spotka.
Ha, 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 co ty mi możesz zrobić?
Każdego przestępcę wcześniej lub później spotyka kara. Może to właśnie ten czas.
Nie gadaj, tylko prowadź.
Groźnie odburknął Pazur. Czed Dar tylko uśmiechnął się pod wąsem i ruszył korytarzem wprost do ładowni.
To tu. Jesteśmy na miejscu. Ale daję ci jeszcze ostatnią szansę. Nie okradaj mnie i wypuść, a nic ci się nie stanie.
Ale pirat nie posłuchał. Odepchnął Cheda na bok, wsadził klucz do zamka, przekręcił i szarpnął drzwi. Z pneumatycznych siłowników buchnęła para.
Gdy opadła, opadła również szczęka Pazura. W ładowni ukryci byli bowiem kosmiczni policjanci.
Mamy cię w końcu, kotku.
Krzyknął sierżant Kieł i korzystając z całkowitego zaskoczenia, zapiął na łapach Pazura kajdanki.
Dzięki za pomoc, Chet. Miałeś świetny plan, żeby zastawić tę pułapkę na tego cwanego łobuza.
Cała przyjemność po mojej stronie. Widzisz, Pazur, trzeba było mnie posłuchać i odlecieć, kiedy miałeś jeszcze na to szansę. Kradzież nie popłaca.
Ale Pazur nic nie słyszał. Był oszołomiony i zdezorientowany.
Jak to się mogło stać? A to podstępny szczurek z tego Czeda. Już ja się z nim kiedyś policzę.
Nawet o tym nie myśl.
Powiedział sierżant Kieł, jakby czytając w myślach łotrzyka.
Posiedzisz długie lata w kosmicznym kiczu, zanim wyjdziesz na wolność.
A Czed Dar poleciał dalej w swoim gwiezdnym statku o wdzięcznej nazwie Serdeczna 3 na kolejne przygody w poszukiwaniu kosmicznych skarbów.